Jutro pewna wariacja chrabąszcza. Chciałbym, abyśmy troszeczkę poszerzyli tą pachwinę. Normalnie można poszerzać w kołysce, czyli w ten sposób, że bardziej noga idzie w tamtą stronę, można popracować nad pachwiną, a nad pachwiną praktycznie rzecz biorąc można pracować w każdej dowolnej pozycji. Jutro zajmiemy się bardziej akcentowaniem tego punktu w twoim ciele przy okazji chrabąszcza. Jest to bardzo dosyć proste. Tak jak tradycyjny chrabąszcz, wiesz jak wygląda, nogi w ten sposób i prostujemy. W przypadku akcentowania na pachwinę chodzi o to, abyś kierował nogę bardziej na zewnątrz. O, w ten sposób. Tak jak tutaj widzisz, pokażę Ci z tej strony. Tak jak tutaj mam lewą nogę, prawą rękę. O, w ten sposób. Możesz tutaj zatoczyć sobie koło delikatnie na samym dole. Jeśli nie dasz rady mieć wyprostowanej ze względu na mobilność, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Może to być właśnie z ugiętym kolanem, nie ma problemu, można dostosowywać i skalować progresję jak tylko chcesz do swojego ciała. O, i tutaj możesz na przykład sobie delikatnie prostować w ten sposób. W przypadku pozycji hollow, gdy będziesz ją utrzymywał, również staraj się rozszerzać. Tak jakbyś po prostu, wyobraź sobie, że twoje ciało jest jak wielkie nożyce. O, i w ten sposób tutaj, pamiętaj, mrówki nie mogą przechodzić pomiędzy tymi i w ten sposób możesz sobie, o właśnie, pobawić się tymi, bardziej akcent na pachwinę. Możesz delikatnie poruszać nogami, takiego swego rodzaju drobna zabawa w pozycji chrabąszcza. To na jutro. Więcej detali dotyczących tej pozycji dostaniesz oczywiście w mailu.